E, witam, w dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie kilka ciekawych nagród. No, nagrody za koniec sezonu jakichś, jakiegoś zawodnika osiemdziesiąt osiem plus. No, trochę tego będzie. I zobaczymy, co trafimy. No i mamy tutaj za koniec sezonu chyba w False Attack, z tego co pamiętam. Pierwsza jest chyba False Attack, później Head to Head i na końcu e, Manager Mode. A więc możemy odebrać, ok, pięćset punktów. I Julie, ok. To chyba jest za False Attack, ale więc dużych nagród nie będzie raczej, bo teraz jest chyba z Head to Head, a w Head to Head no w tym miesiącu chyba no nie grałem, jakby to powiedzieć. No osiemset punktów. Tylko jakim cudem za Head to Head jest więcej punktów niż za First Attack? Chyba że nie wiem. Ale dobra, gramy dalej. Znaczy odbieramy na, dalej nagrody. I co tutaj mamy? End Season, Rewards. No i mamy tutaj trzysta punktów, ok. Forest. A i teraz odbieramy tego osiemdziesiąt osiem plus zawodnika. Zobaczymy, co tu akurat wpadnie. No i mamy teraz kolejną paczkę. No i National Valor Gift dwa. No zobaczymy. Ładuje się, ładuje się, no zobaczymy i teraz tak, odbieramy. Jest to, jest Japonia, C M, yy, Endo, Endo, dziewięćdziesiąt jeden, okej. To nie jest zły traf, że tak powiem. To jest tak gdzieś po środku, jeśli chodzi o, czy to jest dobry, czy zły. Taki średni, znaczy mocno średni traf, aczkolwiek bardziej pod dobry podchodzi, ale dobra, nieważne. Lecimy dalej, odbieramy kolejnych zawodników. No i mamy teraz tutaj Falka, osiemdziesiąt jeden overall. I teraz przejdźmy sobie do Winter Wild Card, chyba na razie nic nie będziemy odbierać, a więc przejdźmy sobie do Exchange'u. Tutaj też coś możemy odebrać. No i dobra. Teraz tak, osiemdziesiąt osiem plus zawodnik, co tutaj mamy? pięć osiem pięć plus, kurczę, tutaj akurat brakuje nam osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć plus zawodników, ale dobra. Eee, możemy teraz, a zobaczmy, co tutaj potrzebujemy. trzy osiemdziesiąt dwa plus, żeby dziesięć. Okej. Kurczę. Spróbujemy oczywiście. Jedną taką paczkę możemy sobie otworzyć. Może akurat coś ciekawego wpadnie, a jak nie, to... To nie.
Coś się zawiesiło. Hm. O, już, już jest, już jest, dobra. Mixed version player razy dziesięć. A, dobra, zobaczymy. Okej. Czyli słabi zawodnicy. O kurczę, no niestety. No straciłem ten. Coman, Cardoso i tak dalej, Deschamps. No dobra, a więc to jest właśnie oznaka, że tego nie powinno się, tych paczek nie powinno się kupować, chociaż. Dobra, osiem pięć plus zawodnik. Zobaczymy, kogo trafimy. Mamy tutaj Winter Wildcard Weekly Quest. No i zobaczmy. trzy, dwa, jeden. Start. Otwieramy. No i dobra, co, to, co tutaj trafimy? Mamy tutaj Francja, C B, R B Lipsk, to będzie Simakan osiemdziesiąt siedem, okej. No średni. Nawet bym powiedział, że słaby traf, aczkolwiek przejdźmy sobie teraz do... Właśnie do czego? A przejdźmy sobie do National Valor, bo tutaj mamy też chyba coś do odebrania, tak mi się wydaje. A jak nie, to zaraz zobaczymy, bo mamy teraz... Chyba w Star Passie w National Valor też mamy coś do odebrania. A więc za chwilkę w ten National Valor ładuje się. Dobra, i mamy teraz tak, odbierzmy sobie, wiadomo, te dziesięć punktów National Points. No i dobra, przejdźmy sobie, na samym początku przejdziemy sobie do yy, ten, do Star Passa też do odebrania nagród, nie? No i dobra, odbieramy. No i mamy teraz tak, Star Pass, bo chyba coś będziemy mieli tutaj do odebrania. Mamy dziesięć punktów yy, Star Passowych, no i jeszcze yy, brązowych zawodników, więc odbieramy. Odbieramy. Mamy tutaj Bonetta, Żuwara, Bo, Borta, Bradley. Ok, teraz przejdźmy sobie tutaj. No więc w sumie tutaj nic ciekawego nie będzie, bo nie odbierzemy, chyba że no akurat odbierzemy sobie chyba tam dwieście czy ileś punktów do Star Passa e, sezonowego, ale zobaczmy teraz, co tutaj będziemy mieli, bo Bo tutaj odbierzemy sobie te punkty i chyba będziemy mogli jakąś nagrodę w Starpassie odebrać, tak mi się wydaje. Chyba, ale zobaczymy za chwilkę. Zobaczymy za chwilkę. Daily Quest Pack. Ładuje się. No i mamy teraz sześćdziesiąt gemów, sto X P i sześćset, no sześćset Star Pass kredytów, ok, czyli więcej, a więc mamy tutaj jakieś też nagrody. No i mamy dwie nagrody. Pierwszą odbieramy, zobaczymy, co trafimy. No i mamy teraz... Co tutaj mamy? Ładuje się. No i mamy Duarte. Dobra, odbierzemy. Collect all. I co tutaj będziemy mieli? Mamy kolejnego zawodnika do odebrania, ale pewnie to będzie jakiś słaby zawodnik. Tak się domyślam. No i zobaczmy, no dwa tysiące coinsów, no jakiś Mark Gual. No dobra. No przejdźmy sobie teraz do Exchange'u, bo tutaj też będziemy mieli coś do odebrania. No i możemy w Team of the Week spróbować, chociaż tak mi się wydaje, że o, osiemdziesiąt cztery plus. No i możemy Jattę dać. I możemy dać Diaza, bo oni się nie przydadzą. Tutaj osiemdziesiąt trzy plus. No niech będzie Rodriguez. I możemy jednego takiego, jedną taką paczkę sobie tworzyć. Salah. Yy, ktoś tam jeszcze był z ciekawych graczy. No zobaczymy, co trafimy. Jak będzie Egipt, będzie bardzo, bardzo dobrze. Jak nie będzie Egiptu, a będzie jakiś inny zawodnik, to może będzie dobrze, może źle, zobaczymy. Teraz czy będzie Egipt? I mamy Francję, a więc to będzie Olise. No niestety. No niestety słaby traf. Nie ma szczęścia. Ale dobra, zobaczmy, kogo tu mogliśmy trafić. Okej, Salah, De Jong, Martinez. No dobra, ten Mane, Mane, Martinez, De Jong i Salah to byliby bardzo dobre trafy. A reszta tak, tak średnio bym powiedział. Ale później też jakieś jeszcze otworzymy sobie paczki z Weekly, z Team of the Week, a więc w tym odcinku to wszystko, cześć.